Za chwilę, proszę Państwa, rozpocznie się konferencja przedstawicieli Kongresu Nowej Prawicy, dla
Dzień dobry.
których Ron Paul byłby o wiele lepszym kandydatem niż Mitt Romney czy Barack Obama.
Czy dlaczego tu jesteśmy? Dlatego, że Ron Paul jest dużo lepszy. Punkty, o których tutaj mówisz, że właśnie to jest... Tak. Tak. I to jest jedyny kandydat, który o tym mówi. Natomiast tutaj jest spotkanie, które się nazywa Będziemy dyskutować na pewno o wizach. To jest bzdura. System w Ameryce jest taki, że nie można dyskutować o wizach, tylko trzeba wprowadzić pewne rozwiązania, które ominą ten punkt w ogóle. To jest kontrkandydat republikański, tak. Jedyny, który został w tym momencie. Zapraszamy serdecznie w tym momencie. Tutaj za minutkę zaczniemy mówić, dlaczego tu stoimy i dlaczego akurat z tak dziwnym transparentem. Wytłumaczę Państwu wszystko, opowiem Państwu, o co nam chodzi, dlaczego tu jesteśmy w tym momencie.
Za chwilę się, proszę Państwa, zacznie konferencja prasowa, jak już wam wcześniej zapowiadałem, Kongresu Nowej Prawicy, w której wyjaśnione zostaną pewne powody, dla których
Mirek, rozmawiam. I stop!
Ron Paul byłby lepszym kandydatem na prezydenta niż ten, który tutaj nas odwiedza, jak również Barack Obama.
Możemy? Ale postaw to!
Dlaczego? Za chwilę o tym na konferencji.
Daj radę? Proszę Państwa, zebraliśmy się tutaj dlatego, że wizyta kandydata na prezydenta Mitta Romneya jest czymś, co nasze media i nasze władze przeżywają, jakby było to coś wyjątkowego. Otóż Mitt Romney, kandydat na prezydenta z ramienia Partii Republikańskiej, prawdopodobny kandydat, jest niczym innym od Obamy. On się właściwie niczym nie różni, nic nam nowego nie wnosi. Nie ma żadnych postulatów, z których my moglibyśmy się cieszyć. Gorzej, jest jednym z tych, którzy popierają na przykład naszą misję w Afganistanie już w tym momencie do prawie 2030 roku. I teraz transparent, który Państwo widzicie za nami tutaj, Polish Choice, Ron Paul, jest transparentem, który pokazuje, że my popieramy Rona Paula. Ron Paul to jest kandydat również republikanów, to jest kontrkandydat republikanów, który akurat jest za tym, żeby wycofać wojska z Afganistanu, czyli nasi żołnierze wróciliby wreszcie do domu. Jest również za tym, żeby zakończyć całkowicie system wizowy, ten uwłaczający dla nas podły system, który sprawia, że musimy jeździć do Warszawy i się prosić o to, żebyśmy mogli pojechać na wycieczkę do USA.
Jest jedynym kandydatem, który o tym mówi, a przy okazji jest też kandydatem wolnościowym. Jest kandydatem, który mówi o zniesieniu podatków. Jest kandydatem, który mówi o wolnym rynku. Jest jedynym kandydatem w USA w tym momencie, który robi jakąś różnicę, który mówi o czymś zupełnie innym. Mitt Romney jest w tym momencie traktowany tutaj jak celebryta. Bardzo nam miło. Mamy nadzieję, że nie wymyśli jakichś głupich rzeczy, tak jak wymyślał w Anglii, gdzie powiedział, że Londyn się nie przygotował do olimpiady, będąc w Londynie. Mamy nadzieję, ale chodzi nam o to, żeby zwrócić uwagę na to, że istnieją tam inni kandydaci. Teraz walka będzie pomiędzy Obamą i Romneyem. Nie myślcie Państwo, że będzie cokolwiek innego. Czy jeden, czy drugi, nieważne, który wygra. To, co tutaj się dzieje, nie jest w żaden sposób wpływające na naszą rzeczywistość. Jeszcze jedno, najważniejsze. To spotkanie tutaj z Lechem Wałęsą odbywa się pod pretekstem tego, że będzie tu dyskusja na temat wiz. Sprawdźcie sobie Państwo w internecie, wpiszcie sobie hasło na Google: system wizowy w USA. Co tak naprawdę można zrobić w systemie wizowym, a potem porównajcie to sobie z wypowiedziami pana Mitta Romneya. Dowiecie się Państwo prawdy o tym, jak wygląda sytuacja, a to, że Mitt Romney tutaj do nas przyjechał i powiedział nam, że będzie dyskutował na tematy takie, które nas interesują, to jest bzdura. Przyjechał tutaj dlatego, że Polonia amerykańska jest coraz liczniejsza i jesteśmy też wyborcami tam na miejscu. A jest, proszę Państwa, ja będę już kończył, nie chcę wam zajmować tutaj tego pobytu. Gdańsk jest pięknym miastem, przejdźcie się, wypijcie sobie spokojnie kawę, uśmiechnijcie się, natomiast nie zajmujcie się za bardzo politykami, bo nie warto, tak? Wizyta Mitta Romneya nie jest niczym specyficznym, specjalnym, wyjątkowym i proszę was, nie traktujcie tego tak, że to on nas zbawia. My łaski nie robi, że tu przyjechał. Prawda jest taka, że my powinniśmy wreszcie zrozumieć, że Amerykanie z nami robią interesy, a nie nas ratują. To my do nich jedziemy, to my im pomagamy i my nie mamy nic tak naprawdę w zamian. Więc ten system wizowy to jest pierwsza rzecz i powrót naszych wojsk do Polski to jest druga rzecz. I tyle chcielibyśmy Państwu powiedzieć. Dziękuję bardzo, że mnie słuchaliście. Miłego dnia.
Sir, what's your name?
Artur Dziambor.
And what you are for Ron Paul?
Well, exactly in Poland, there is a party that is called the Right Wing Congress, and this is like exactly the same that Ron Paul says in America. The same things that Ron Paul says in America, it's the same thing in Poland.
All right, well, you came out today. Is that because Governor Romney is here?
Well, yeah, we came out here just to say hello and to tell him that we're not interested in his candidacy. We are interested in Ron Paul and in what he says, because he is the one that really makes a difference. He's the one that says about our troops coming back to Poland and not dying with American troops out there. And he is the only one that says about the visas problem, because this is something that is very distracting for us. You know, Polish people have to go and ask for the opportunity to go to the USA to have a trip.
And this is awful for us. And Ron Paul says about demolishing the system, not changing or altering it anyway. He's just saying about completely destroying it. And this is what we think should be done.
What about President Obama?
Well, we are not. We are completely against President Obama. President Obama is a socialist. In Poland, he would be even called a communist.
And what influence do you think you'll have supporting Ron Paul here? You can't vote in the U.S., right?
Well, we can vote in the US, but we can show people.
But can you vote? Can you vote in the U.S.? Are you American?
No, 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 I'm Polish, and we can show people, ask people to watch Ron Paul on YouTube. There are like dozens and hundreds of movies with Ron Paul's words and with the subtitles in Polish, so we can get to know what his ideas are. There are no differences between Obama and Romney in reality, but there is a huge difference between Ron Paul and everybody.
Thank you, sir.
Thank you very much.
Też, że to ładnie nagrać.
Są wśród nas tacy, którzy próbują jakoś nas zasłonić, ale niestety nas nie zagłuszą. My się przynajmniej przyznaliśmy, skąd jesteśmy. Kongres Nowej Prawicy, popieramy Rona Paula. That's why we support Ron Paul.
And you're in that same camp as well. You feel the same way.
Yes, I would say that if we had a choice, but we don't have a choice right now, but if we had a choice, I would set them all back. I want our boys back to Poland. And I want everybody back to their countries, their families. This is the great idea, because I think that America is making a huge mistake by coming into every country that it wants and really
Mitt Romney was down in Israel yesterday warning of war with Iran.
Exactly, and this was a mistake, right? This was a huge mistake. Well, I think this was a huge mistake because he is pumping up the situation. The blood pressure goes up when he says things like that. I mean, this is dangerous. And right now, the American supporters, the American voters think of the American presidential candidate as, okay, if he's tough, if he's strong, if he's funny, we support him, right? So we find that a problem. My name is Artur Dziambor.
Arthur, how do you spell that?
Artur, like normally, and then Dziambor, D-Z-I-M-B-O-R.
Okay, very good. Thank you very much.
Thank you very much.
And so there is no libertarian party. Turn this way so you can talk. There is no libertarian party in Poland right now. They're trying to form one.
No, it's not called like that. It is. There is a Libertarian Party, and this is exactly this, Congress of New Right Wing.
Oh, okay. Congress of New Right Wing.
And this is the libertarian, liberal, and well, a little bit of anarchy and something like that. But But we're generally, no, we're generally like businessmen, I would say, and people who look at the world with economy and not with, okay, let's make everybody equal. Sorry, because this is awful for us. And what Obama does right now is something that is awful for us. And well, I find, in Poland we have, no, but we have the same issues in Poland.
You don't like Obama?
You know, we have people who rule Poland right now are people who exactly have the same problem. They don't lower taxes, they make them higher. They don't help us, they really distract us, and they kill business. And this is awful, you know, because everything is connected with the government right now. So we are 20 years after communism times, and still we are a little bit inside.
Yeah, still dealing with some of those issues.
Yeah, so that's it.
Well, thank you very much. Good talking to you.
Thank you.
Appreciate it.
Thank you.
We better get moving. Yeah. Okay, take care.
Na podsumowanie tego reportażu chciałbym tylko powiedzieć, że gdy staliśmy z tym transparentem, który tutaj widzicie za mną, natychmiast pojawili się jacyś bardzo niemiło wyglądający chłopcy z dużymi parasolami, którzy mieli zadanie zasłonić nas i nie pokazać Mittowi Romneyowi, że coś się tutaj ciekawego dzieje. Otóż nie dali rady. Mogli nas zasłonić, a nie dali rady nas zagłuszyć. No i skończyło się, jak się skończyło. Mam nadzieję, że się wam podobało. Dziękuję bardzo.